Cześć, witam Was, Grzegorz Idzikowski. Dość późna pora dzisiaj, ale no, taki był pracowity dzień, że nie było wcześniej czasu na to, żeby zrobić ćwiczenia. Właśnie widzicie, jestem w stroju. Przed chwilą skończyłem ćwiczenia, jest godzina 23:20, a może nawet i dalej. No ale to w tym momencie nie ma znaczenia, no bo najważniejszy jest cel, jaki człowiek sobie postawi i do jakiego celu dąży. I w moim przypadku też tak jest właśnie, no, mówię, te parę miesięcy zmieniło wiele w moim życiu i wtedy jeszcze, mówię, nie podejrzewałem, że o tej godzinie, nawet bym się nie zdecydował na to, że o tej godzinie będę robił ćwiczenia, że będę się wysilał, ale teraz to nie ma dla mnie żadnego, to nie stanowi dla mnie żadnego problemu, więc dlatego no, każda przeszkoda jest do pokonania i też no, dzisiaj w jakimś stopniu uświadomiłem sobie, jaki ogrom pracy przez te parę miesięcy wykonałem i tak też to też potwierdziła moja koleżanka, która razem ze mną zaczynała od coachingu Marcina Oniszczuka i zaczynaliśmy razem tą działalność internetową. I ona też stwierdziła, że no bardzo, ale to bardzo dużo przez ten czas się nauczyła. I tutaj nasuwają się takie wnioski, że no warto ciężko pracować, bo w życiu nie ma nic za darmo. I prawda jest taka, że no tylko i wyłącznie ciężką, systematyczną pracą, popartą wielką determinacją można coś osiągnąć. I do tego Was też serdecznie namawiam, bo mówię, no ja nie spodziewałem się, że będę nagrywał filmy, że będę mógł się dzielić z Wami swoim życiem, a teraz się okazuje, że robię to i nie ma z tym najmniejszego problemu, dlatego no, warto walczyć o swoje marzenia, warto dążyć do swojego wytyczonego celu. I tu nasuwa się takie małe podsumowanie, bo to już jest no, 84. mój film. I tak jak Dariusz Szpakowski często, gdy było 20 minut do końca meczu, już ten mecz podsumował. <laughs> No to tak tutaj w moim przypadku mówię, no ja jestem bardzo zadowolony z tego, że udało mi się zrobić krok do przodu, że postanowiłem ten krok zrobić. Docierają do mnie sygnały, że no, dużo ludzi mi gratuluje, że jestem tak daleko w tym momencie. No a Na dzień dzisiejszy wiem, że ta praca, którą wykonałem, to ciężka praca, bo niekiedy były to momenty, że no, pracowałem nawet do 3 rano, ale teraz mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że było warto, że nie żałuję tego, co robiłem, no bo wykonałem ogromny krok do przodu w swoim życiu i z tego jestem bardzo zadowolony, ale z drugiej strony patrząc, no nie zatrzymuję się, tylko cały czas staram się iść do przodu praktycznie codziennie. Na tym to polega, że codziennie musimy starać się iść do przodu, robić ten krok w przód, uczyć się czegoś nowego i to Wam też serdecznie polecam, żebyście no, dołączyli w końcu do nas, do tej, można powiedzieć, do tej społeczności internetowej i żebyście no, żyli tak jak my po prostu. Pozdrawiam Was serdecznie, skomentujcie na dole, co o tym sądzicie. Skomentujcie, no, jakie są Wasze marzenia, jak Wy realizujecie swoje cele i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam Was, cześć.